Zacznijmy od zrozumienia, czym jest zapalenie gruczołu krokowego. Jest to stan zapalny gruczołu krokowego, męskiego gruczołu, znajdującego się tuż pod pęcherzem, niezbędnego do produkcji płynu nasiennego. Stan ten może być wywołany przez infekcje bakteryjne, stres, urazy, a nawet nieznane czynniki. W Polsce zapalenie gruczołu krokowego jest jedną z głównych dolegliwości urologicznych, często dotykającą mężczyzn w wieku od dwudziestu do pięćdziesięciu lat. Objawy są różne, ale obejmują ból podczas oddawania moczu, dyskomfort w okolicy miednicy, uczucie pieczenia, a w ciężkich przypadkach gorączkę lub dreszcze. W zależności od rodzaju, leczenie może być szybkie lub wymagać długoterminowej opieki. Jest to stan, który wpływa nie tylko na ciało, ale także na jakość życia, szczególnie w kulturze takiej jak Polska, w której zdrowie mężczyzn jest nadal tematem drażliwym. Zrozumienie zapalenia gruczołu krokowego jest pierwszym krokiem do poradzenia sobie z nim. Jeśli doświadczasz tych objawów, nie ignoruj ich. Szukanie pomocy medycznej jest niezbędne. Teraz przyjrzyjmy się rodzajom zapalenia gruczołu krokowego, aby umieścić temat w kontekście. Istnieją cztery główne rodzaje zapalenia gruczołu krokowego, z których każdy ma swoje własne specyficzne przyczyny i leczenie. Ostre bakteryjne. Zapalenie gruczołu krokowego jest spowodowane infekcjami, zwykle bakteriami takimi jak E. coli, i objawia się intensywnymi objawami, takimi jak wysoka gorączka i silny ból. Przewlekłe bakteryjne zapalenie gruczołu krokowego jest bardziej uporczywe, a objawy pojawiają się i znikają w ciągu miesięcy. Przewlekłe niebakteryjne zapalenie gruczołu krokowego, zwane również zespołem przewlekłego bólu miednicy, jest najczęstsze w Polsce i nie ma wyraźnej przyczyny zakaźnej, ponieważ jest związane z napięciem mięśni lub stresem. Wreszcie istnieje bezobjawowe zapalenie gruczołu krokowego, które jest wykrywane podczas rutynowych badań. Każdy typ wymaga dokładnej diagnozy, zwykle stawianej przez urologów na podstawie badań moczu, krwi lub U S G. W Polsce kliniki takie jak Medicover szybko oferują te usługi. Wiedza o tym, jaki masz typ, jest kluczowa, aby uniknąć niepotrzebnych zabiegów. Przejdźmy teraz do sedna sprawy – masturbacji. Najważniejsze pytanie, czy masturbacja wpływa na zapalenie gruczołu krokowego? Jest to temat otoczony mitami, szczególnie w społeczeństwie takim jak Polska, w którym nadal istnieją tabu dotyczące seksualności.
Dobra wiadomość jest taka, że w większości przypadków masturbacja nie jest szkodliwa, a nawet może być korzystna. Badania takie jak opublikowane w Journal of Sexual Medicine sugerują, że regularna ejakulacja pomaga zmniejszyć gromadzenie się płynu w prostacie, co może złagodzić objawy niebakteryjnego zapalenia gruczołu krokowego. Brazylijski urolog zauważył, że w przypadku infekcji, takich jak chlamydia, częste ejakulacje mogą przyspieszyć powrót do zdrowia poprzez oczyszczenie gruczołu. W Polsce, chociaż temat ten jest mniej omawiany, lokalni urolodzy podążają tą samą drogą, zalecając umiar, ale nie zakazy. Jednak każdy przypadek jest inny i ważne jest, aby słuchać własnego ciała. Jeśli masz wątpliwości, konsultacja lekarska może je wyjaśnić. Zrozummy lepiej, dlaczego to działa. Dlaczego masturbacja może pomóc. Prostata produkuje część nasienia, a ejakulacja eliminuje płyny, które, jeśli się nagromadzą, mogą powodować przekrwienie gruczołu krokowego. Przekrwienie to jest powszechne w niebakteryjnym zapaleniu gruczołu krokowego, gdzie nie ma infekcji, ale gruczoł staje się zapalony z powodu nacisku lub podrażnienia. Regularna ejakulacja, czy to poprzez masturbację, czy seks, może pomóc złagodzić to ciśnienie, zmniejszając dyskomfort, taki jak ból miednicy. Badanie z dwa tysiące szesnastego roku wykazało, że mężczyźni z przewlekłym zapaleniem gruczołu krokowego, którzy ejakulowali co najmniej dwa razy w tygodniu, zgłaszali mniej objawów. W Polsce, gdzie surowa zimowa pogoda może ograniczać aktywność fizyczną, utrzymanie zdrowej rutyny, w tym masturbacji, może być praktycznym sposobem na dbanie o siebie. Ale uważaj, nie jest to substytut leczenia medycznego. Jeśli masz bakteryjne zapalenie gruczołu krokowego, antybiotyki powinny być w centrum uwagi. Porozmawiajmy teraz o tym, kiedy masturbacja może być problemem. Choć rzadko, masturbacja może pogorszyć objawy w niektórych przypadkach, szczególnie w przypadku ostrego bakteryjnego zapalenia gruczołu krokowego. Podczas aktywnej infekcji prostata jest już wrażliwa, a ejakulacja może podrażnić cewkę moczową lub gruczoł, nasilając ból. Pewien polski pacjent zgłosił na forum zdrowia, że odczuwał dyskomfort po ejakulacji podczas ostrego epizodu, ale poprawiło się to po zażyciu antybiotyków. Jeśli zauważysz taki schemat, zatrzymaj się i skonsultuj się z urologiem. W Polsce prywatne kliniki takie jak N L Med oferują szybkie konsultacje, podczas gdy system publiczny N F Z może być opcją pomimo kolejek.
Ponadto nadmierna częstotliwość, taka jak kilka razy dziennie, może nadwyrężyć okolice miednicy w przypadku poważnego stanu zapalnego. Kluczem jest równowaga, a słuchanie sygnałów swojego ciała to najlepsza strategia. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej częstotliwości. Czy istnieje idealna częstotliwość masturbacji w przypadku zapalenia gruczołu krokowego? Nie ma uniwersalnej reguły, ale badania sugerują, że umiarkowane ejakulacje około dwa do czterech razy w tygodniu są bezpieczne i potencjalnie korzystne. Powszechnie cytowane badanie Harvardu wykazało, że częsta ejakulacja dwadzieścia jeden razy w miesiącu może zmniejszyć ryzyko raka prostaty, chociaż związek z zapaleniem gruczołu krokowego jest mniej jasny. W Polsce, gdzie zdrowie mężczyzn jest rzadziej omawiane, wielu mężczyzn martwi się nadmierną masturbacją. Lokalni urolodzy, tacy jak ci z LuxMed, podkreślają, że chodzi o wygodę. Jeśli masturbacja nie powoduje bólu ani poczucia winy, to jest w porządku, aby była częścią twojej rutyny. Z drugiej strony, jeśli czujesz, że ta częstotliwość wpływa na twoją energię lub samopoczucie, warto to przemyśleć. Kluczem jest znalezienie równowagi, która ci odpowiada. Obalmy teraz kilka mitów. Powszechnym mitem jest to, że nadmierna masturbacja powoduje zapalenie gruczołu krokowego, czyli przerost prostaty. To nieprawda. Łagodny przerost gruczołu krokowego, powszechny u mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym Polsce, jest związany ze zmianami hormonalnymi i wiekiem, a nie masturbacją. Podobnie zapalenie gruczołu krokowego nie jest wywoływane przez aktywność seksualną, ale przez takie czynniki jak infekcje lub stres. Urolog z Krakowa niedawno wyjaśnił, że masturbacja nie ma związku przyczynowo-skutkowego z tymi schorzeniami. Ten mit utrzymuje się, ponieważ ból związany z zapaleniem gruczołu krokowego może współwystępować z ejakulacją, tworząc fałszywe skojarzenie. W polskiej kulturze, w której poczucie winy związane z seksualnością nadal istnieje, kluczowe jest przeciwstawianie się takim poglądom faktami. Jeśli słyszałeś coś takiego, zrelaksuj się. Nauka jest po twojej stronie. Porozmawiajmy o bakteryjnym zapaleniu gruczołu krokowego. W przypadku osób z bakteryjnym zapaleniem gruczołu krokowego priorytetem jest leczenie.
W Polsce antybiotyki, takie jak cyprofloksacyna lub lewofloksacyna, są przepisywane na podstawie badań moczu. Masturbacja nie wpływa bezpośrednio na objawy, ale czynności, które wywierają nacisk na prostatę, takie jak jazda na rowerze lub długie siedzenie, mogą je nasilać. Pracownik biurowy w Warszawie zgłosił, że ból nasilił się po długim siedzeniu, co jest powszechne w zawodach wymagających siedzącego trybu życia. Podczas leczenia należy zachować wygodną postawę i unikać substancji drażniących, takich jak alkohol lub kofeina, które znajdują się w popularnych napojach, takich jak piwo lub kawa. Jeśli masturbacja jest komfortowa, to jest w porządku, ale jeśli powoduje ból, porozmawiaj z lekarzem. Kliniki takie jak Zico Health oferują szczegółowe wskazówki. Przejdźmy teraz do niebakteryjnego zapalenia gruczołu krokowego. Niebakteryjne zapalenie gruczołu krokowego, czyli zespół przewlekłego bólu miednicy, stanowi większe wyzwanie, ponieważ przyczyna nie zawsze jest jasna. W Polsce stanowi większość przypadków, szczególnie wśród młodych mężczyzn. Objawy takie jak uporczywy ból w okolicy miednicy lub podczas oddawania moczu mogą być wywoływane przez napięcie mięśni dna miednicy, stres, a nawet słabe krążenie. Polscy urolodzy zalecają techniki relaksacyjne, takie jak ciepłe nasiadówki trwające piętnaście do dwudziestu minut, aby złagodzić napięcie. Apteki takie jak apteka Gemini sprzedają sole do kąpieli, które czynią ten proces bardziej skutecznym. Masturbacja może również pomóc, o ile nie powoduje dyskomfortu, poprzez wspomaganie krążenia w tym obszarze. Połączenie tych praktyk z regularnymi badaniami kontrolnymi to rozsądne podejście. Porozmawiajmy teraz o diecie. Dieta odgrywa ważną rolę w leczeniu zapalenia gruczołu krokowego. Drażniące pokarmy, takie jak papryczki chili, kawa lub alkohol, mogą nasilać objawy, drażniąc stan zapalny w drogach moczowych. W Polsce tradycyjne potrawy takie jak smażony bigos lub pierogi mogą być problematyczne ze względu na zawartość tłuszczu lub przypraw. Wybieraj pokarmy przeciwzapalne, takie jak herbaty ziołowe, popularne w Polsce takie jak rumianek, lub lekkie zupy takie jak barszcz. Badanie z dwa tysiące osiemnastego wykazało, że dieta bogata w błonnik zmniejsza stan zapalny u mężczyzn z zapaleniem gruczołu krokowego.
Picie dużej ilości wody, takiej jak woda mineralna Żywiec Zdrój, pomaga również utrzymać drożność dróg moczowych. Ta zmiana jest praktyczna i przystępna cenowo dla każdego mieszkańca Polski. Stres jest kolejnym czynnikiem wywołującym niebakteryjne zapalenie gruczołu krokowego, a jego leczenie jest niezbędne. W Polsce, gdzie tempo życia w miastach takich jak Warszawa czy Kraków może być intensywne, poświęcenie czasu na relaks ma znaczenie. Techniki takie jak dziesięciominutowa medytacja dziennie lub joga, które zyskują popularność w Polsce, pomagają zmniejszyć napięcie mięśni w okolicy miednicy. Jeden pacjent poinformował na forum, że biofeedback, technika kontroli mięśni, złagodził jego przewlekły ból. Masturbacja, wykonywana bez poczucia winy, może również uzupełniać relaks, ponieważ uwalnia endorfiny. Jeśli problemem jest stres, warto rozważyć tę opcję z fizjoterapeutą lub urologiem. Nawodnienie to prosta, ale skuteczna strategia. Picie dwa do trzech litrów wody dziennie zapobiega infekcjom układu moczowego, które mogą wywołać lub zaostrzyć zapalenie gruczołu krokowego. W Polsce wody mineralne, takie jak nałęczowianka lub cisowianka, są niedrogie i skuteczne. Unikaj zbyt długiego wstrzymywania moczu, ponieważ zwiększa to ciśnienie w prostacie. Europejskie badanie z dwa tysiące dwudziestego roku wykazało, że dobre nawodnienie zmniejszyło częstotliwość bolesnych epizodów u mężczyzn z zapaleniem gruczołu krokowego. Praktyka ta jest łatwa do przyjęcia i jest zgodna z polskim stylem życia, w którym woda jest ceniona jako część zdrowej rutyny. Kolejnym problemem jest zdrowie psychiczne. Przewlekłe zapalenie gruczołu krokowego może powodować niepokój lub frustrację, szczególnie u mężczyzn, którzy w Polsce mierzą się z kulturowymi tabu. Rozmowa o problemie z partnerem, przyjacielem lub terapeutą może złagodzić obciążenie emocjonalne. Platformy internetowe, takie jak Telemedico, oferują dyskretne konsultacje psychologiczne, co jest idealne dla osób, które wolą prywatność. Masturbacja, gdy nie powoduje poczucia winy, może również pomóc w zmniejszeniu niepokoju, ale jeśli seksualność jest tematem wrażliwym, warto zbadać to z profesjonalnym wsparciem. Małe działania, takie jak prowadzenie dziennika lub spacery na świeżym powietrzu, również mogą pomóc. Zanim zakończymy, słowo przestrogi. Jeśli objawy utrzymują się dłużej niż cztery tygodnie lub obejmują gorączkę, natychmiast udaj się do urologa.
W Polsce publiczny system N F Z obejmuje konsultacje i badania, ale kolejki mogą być długie, szczególnie w małych miejscowościach. Prywatne kliniki takie jak Medicover lub C M Damiana oferują szybkie wizyty, idealne w pilnych przypadkach. Nie pozwól, aby wstyd lub strach powstrzymały cię przed szukaniem pomocy. Dbanie o swoje zdrowie jest priorytetem. Polscy urolodzy są przeszkoleni i mogą dostosować leczenie do twojego przypadku. Podsumowując wszystko, co widzieliśmy, masturbacja jest bezpieczna dla większości mężczyzn z zapaleniem gruczołu krokowego i może nawet pomóc złagodzić objawy, szczególnie w postaci niebakteryjnej. Połącz to z leczeniem medycznym, takim jak antybiotyki w przypadku zakażeń bakteryjnych, zrównoważoną dietą, odpowiednim nawodnieniem i redukcją stresu. Praktyki takie jak ciepłe kąpiele, lekkie ćwiczenia, jakościowy sen i regularne kontrole są niezbędne. W Polsce, gdzie zdrowie mężczyzn zyskuje coraz większą uwagę, nadszedł czas, aby przełamać tabu i nadać priorytet dobremu samopoczuciu. Małe zmiany, takie jak picie większej ilości wody lub relaks, przynoszą duże korzyści. Zastosuj te wskazówki i żyj z większym komfortem i pewnością siebie.